W tym nagraniu wideo chciałbym omówić taki dość trudny, a jednak kluczowy moment w wielu zadaniach ze stereometrii, a mianowicie moment, w którym musimy zaznaczyć właściwy kąt w podanej bryle. Bardzo często zdarza się, zwłaszcza w tych trudniejszych zadaniach, że mamy podany kąt pomiędzy na przykład krawędzią boczną ostrosłupa a płaszczyzną podstawy, albo pomiędzy wysokością ostrosłupa a ścianą boczną. No i to, czy dobrze rozwiążemy dane zadanie ze stereometrii, zależy przede wszystkim od tego, czy dobrze zaznaczymy ten kąt. Jak już kąt będzie dobrze zaznaczony na dobrze narysowanym rysunku, to potem praktycznie takie zadanie rozwiązuje się tylko przy zastosowaniu funkcji trygonometrycznych i twierdzenia Pitagorasa. Te dwie rzeczy wystarczają, aby rozwiązać praktycznie każde zadanie z geometrii przestrzennej w sytuacji, gdy już mamy dobry rysunek. Jednak jak się okazuje, często zaznaczenie właśnie kątów w tych bryłach, dobre zaznaczenie tych kątów jest trudne i jak to dobrze robić, to właśnie sobie teraz omówimy. Dosyć łatwym, najłatwiejsze kąty, jakie w zasadzie mogą się pojawić w bryłach, to są kąty pomiędzy konkretnymi krawędziami. Jeżeli na przykład mielibyśmy zaznaczyć kąt pomiędzy dwiema krawędziami bocznymi ostrosłupa, no to sprawa jest w zasadzie banalna. To jest na przykład taki kąt, jeżeli weźmiemy pod uwagę te dwie krawędzie boczne. Natomiast jeżeli byśmy wzięli tą krawędź i tą krawędź, no to kąt pomiędzy tymi krawędziami będzie leżał w tym miejscu i tak dalej. Pomiędzy tą a tą w tym miejscu i pomiędzy tymi tylnymi, jeszcze może narysuję, o tutaj w tym miejscu. Jednak nie opłaca się brać tych kątów z tyłu ostrosłupa, lepiej sobie zaznaczyć w takim przypadku kąt pomiędzy dwiema krawędziami gdzieś tutaj z przodu i potem na nim działać. Podobnie jest, jeżeli musimy zaznaczyć na przykład kąt pomiędzy krawędzią boczną a krawędzią podstawy. Wówczas on leży w tym miejscu, tutaj też nie ma żadnych problemów. Jeżeli musimy zaznaczyć kąt pomiędzy krawędzią boczną a przekątną podstawy, znowu mamy dwie proste tutaj, które się przecinają, no to także po prostu zaznaczamy kąt pomiędzy tymi prostymi po krzyku. Również czasami się zdarza, że musimy zaznaczyć kąt pomiędzy wysokością całego ostrosłupa i krawędzią boczną. No to tak samo. Prosta, prosta i kąt pomiędzy prostymi ciach, na przykład tutaj, albo jeżeli wolimy, to na przykład możemy zaznaczyć kąt pomiędzy wysokością a tą krawędzią boczną, wtedy byłby w tym miejscu, czy też pomiędzy dowolną inną, może być pomiędzy tą krawędzią, tą wysokością, wszystko jedno. Za każdym razem, gdy ilekroć pojawia Wam się takie zadanie, że musicie zaznaczyć kąt pomiędzy dwiema krawędziami, czy też dwoma odcinkami, to to jest zawsze kąt, jaki tworzą właśnie te dane dwie proste zawierające dane odcinki, czy też krawędzie. Sytuacja wygląda nieco trudniej, gdy musimy zaznaczyć kąt pomiędzy prostą, czy też krawędzią, właściwie prostą zawierającą jakąś krawędź, a jakąś płaszczyzną podstawy, na przykład krawędzią boczną ostrosłupa, a płaszczyzną podstawy.
Żeby zaznaczyć ten kąt, to w tej płaszczyźnie podstawy trzeba będzie narysować drugą prostą i kąt pomiędzy krawędzią boczną a płaszczyzną podstawy zaznaczymy wtedy pomiędzy tymi dwiema prostymi. Pytanie tylko, jaką prostą narysować. Czy to będzie na przykład kąt pomiędzy krawędzią boczną a tą tylnią krawędzią podstawy, czyli ten kąt? Czy to będzie na przykład kąt pomiędzy krawędzią boczną a przekątną podstawy, czyli ten kąt? A może to będzie kąt pomiędzy krawędzią boczną a tą krawędzią podstawy, czyli ten kąt. A być może jeszcze jakiś inny. Jak to ustalić? Metoda jest bardzo prosta, a mianowicie wystarczy, że wyobrazimy sobie, że oświetlamy taki nasz dany ostrosłup z góry. Na przykład słońce świeci od góry na naszą piramidę i rzuca cień. Musimy wyznaczyć cień, jaki rzuci punkt należący do danej prostej, której kąt chcemy wyznaczyć z jakąś tam płaszczyzną. Czyli w tym przypadku chcemy wyznaczyć kąt pomiędzy tą krawędzią boczną a płaszczyzną podstawy, czyli chcemy zobaczyć, jak będzie wyglądał cień rzucony przez tą krawędź na tą płaszczyznę, czyli oświetlamy sobie naszą krawędź, nasz ostrosłup cały z góry, tak żeby cień został rzucony na tą płaszczyznę podstawy. No i tak, pytanie jest, gdzie rzuci cień nasz wierzchołek ostrosłupa. No oczywiście cień poleci tutaj pionowo w dół, po wysokości i trafi w to miejsce. I jeszcze inny punkt możemy sprawdzić, jaki cień rzuci, a mianowicie punkt, który także należy do tej krawędzi i jednocześnie już należy do podstawy ostrosłupa, czyli do tej płaszczyzny, na którą rzutujemy, na którą chcemy rzucić cień naszej krawędzi. Ten punkt oczywiście nie rzuci cienia, ponieważ on już leży na tej podstawie, czyli on tak jakby rzuci cień sam na siebie. No i teraz, gdy mamy cień tego punktu, on jest tutaj, cień tego punktu jest tutaj, to cień całej tej krawędzi będzie odcinkiem łączącym te dwa punkty, które są cieniami końców tego odcinka. Czyli cień będzie w tym miejscu. Zatem kąt pomiędzy krawędzią boczną ostrosłupa a płaszczyzną podstawy to będzie kąt pomiędzy krawędzią a jej cieniem rzuconym na podstawę, czyli ten kąt zaznaczylibyśmy tutaj w tym miejscu. No i to jest w zasadzie jedyna reguła, jaką trzeba znać, aby dobrze zaznaczać kąty pomiędzy krawędziami a płaszczyznami oraz pomiędzy płaszczyznami a płaszczyznami. Zaraz, za kilka na wielu różnych innych przykładach pokażemy sobie wszystkie możliwe przypadki, jakie tutaj mogą się pojawić i mam nadzieję, że Wam się nieco w głowach rozjaśni, jak zaznaczać dobrze te kąty. Teraz popatrzmy sobie jeszcze na ten drugi rysunek. Tutaj nie mamy ostrosłupa, tylko mamy prostopadłościan. I gdybyśmy na przykład sobie w tym prostopadłościanie narysowali teraz jakiś odcinek, no załóżmy przekątną prostopadłościanu. Powiedzmy, że narysuję o tą przekątną. No to takie pierwsze pytanie można byłoby sobie zadać, jaki kąt tworzy ta przekątna prostopadłościanu z płaszczyzną podstawy.
Żeby to ustalić, to musielibyśmy na początku narysować cień tej przekątnej na płaszczyźnie, to znaczy zobaczyć, jaki cień rzuci ta przekątna na płaszczyznę. Czyli w tym celu rzucamy cień tego punktu, on leci pionowo w dół na naszą płaszczyznę i trafia w to miejsce, a drugi punkt należący do tej płaszczyzny i jednocześnie do tej przekątnej jest w tym miejscu, czyli cień całej przekątnej będzie leżał o tutaj. Zatem kąt pomiędzy przekątną prostopadłościanu a płaszczyzną będzie pomiędzy przekątną prostopadłościanu a przekątną podstawy, czyli będzie leżał w tym miejscu. Natomiast gdybyśmy na przykład chcieli rzucić cień na inną ścianę, nie na ścianę podstawy, tylko na przykład na ścianę boczną, czyli byśmy chcieli wyznaczyć kąt pomiędzy przekątną prostopadłościanu a ścianą boczną, to ja tutaj skasuję te wszystkie rzeczy i weźmy sobie może nasze słonko stąd, z tego miejsca i przeniesiemy je sobie gdzieś tutaj obok, tak żeby ono symbolizowało właśnie oświetlanie tego prostopadłościanu u nas w tym kierunku. O, słońce świeci w tą stronę i będziemy rzucali cień tej przekątnej prostopadłościanu na tą ścianę boczną, ponieważ chcemy wyznaczyć kąt pomiędzy tą przekątną a tą ścianą boczną. I teraz pytanie tak, ten punkt z tej przekątnej już leży na tej ścianie bocznej, czyli jeden punkt mamy. Chcemy jeszcze jeden punkt, czyli bierzemy drugi koniec naszej przekątnej i rzucamy jej cień na tą ścianę boczną i ten cień trafi w to miejsce. Oczywiście pod kątem prostym na całą tą płaszczyznę. Zatem cieniem tej przekątnej na tej płaszczyźnie będzie przekątna tej płaszczyzny, czyli tej ściany bocznej. Zatem kąt pomiędzy przekątną całego prostopadłościanu a tą ścianą boczną będzie leżał w tym miejscu. No okej, no to tyle słowem wstępu. To są w zasadzie wszystkie informacje, jakie musicie znać, żeby dobrze zaznaczać kąty pomiędzy różnymi krawędziami i płaszczyznami w bryłach. A teraz to sobie przećwiczymy na kilku różnych przykładach. Przykład pierwszy. Kąt między przekątną prostopadłościanu a podstawą. No to w zasadzie przed chwilą zrobiliśmy. Może teraz dla treningu weźmiemy sobie inną przekątną, na przykład o tą przekątną i zaznaczymy kąt pomiędzy tą przekątną a podstawą tego prostopadłościanu. Co musimy zrobić? Musimy rzucić cień tej przekątnej na podstawę, czyli rzucamy cień tego punktu, trafia w to miejsce. Ten punkt już mamy, łączymy, no i ten kąt jest w tym miejscu. Oczywiście przykładowy dla tej przekątnej. Gdybym wziął inną przekątną, tak jak w przypadku wyżej, no to by ten kąt był w innym miejscu. Teraz popatrzmy sobie na kolejny, drugi przykład. Kąt między przekątną prostopadłościanu a ścianą boczną. Znowu rysujemy sobie przekątną prostopadłościanu. Może tą samą narysuję tutaj.
I chcemy zaznaczyć kąt pomiędzy tą przekątną i którąś ścianą boczną. No na przykład weźmy sobie, powiedzmy, może tą ścianę boczną tutaj. Co musimy zrobić, żeby zaznaczyć kąt pomiędzy tą przekątną a tą ścianą boczną? No oczywiście rzucić cień tej przekątnej na tą ścianę boczną, czyli musimy oświetlić nasz prostopadłościan w tym przypadku, o tutaj z tej strony, tak jakby stąd świeciło słońce i patrzymy, gdzie cień rzuci ten koniec przekątnej. Oczywiście poleci pionowo na płaszczyznę, trafi pod kątem prostym w tą płaszczyznę, dokładnie w ten punkt. Ten punkt należący jednocześnie do przekątnej i do tej płaszczyzny już mamy, czyli łączymy te dwa punkty i mamy cień naszej przekątnej leżący na tej płaszczyźnie, zatem kąt pomiędzy przekątną a tą ścianą boczną jest w tym miejscu. Popatrzmy dalej, teraz sobie zrobimy kilka przykładów z ostrosłupami. Kąt między krawędzią boczną a podstawą ostrosłupa. No to ustalmy sobie jakąś krawędź boczną. Też taki przykład robiliśmy w sumie tam z tym słońcem. No to weźmy inną krawędź boczną. Weźmy sobie na przykład tą krawędź boczną tutaj i zaznaczymy jej kąt z właśnie kąt pomiędzy tą krawędzią boczną a płaszczyzną podstawy. Czyli rzucamy cień, oświetlamy od góry nasz ostrosłup, tak żeby cień tej krawędzi bocznej został rzucony na podstawę. Gdzie trafi ten punkt? On poleci po wysokości, trafi tutaj. Ten punkt należący do krawędzi bocznej należy od razu już do płaszczyzny podstawy, czyli cień całej tej krawędzi bocznej będzie leżał w tym miejscu, zatem szukany kąt to będzie ten kącik tutaj. Popatrzmy teraz na kolejny przykład. Kąt między wysokością ściany bocznej a podstawą ostrosłupa. Na tym rysunku nie mamy jeszcze narysowanej wysokości ściany bocznej, czyli musimy sobie wybrać jakąś ścianę boczną. Powiedzmy, ja sobie wybiorę tą ścianę boczną tutaj i narysuję jej wysokość. Powiedzmy, że ta wysokość będzie wyglądała jakoś tak. Oczywiście musi tutaj padać pod kątem prostym i my musimy wyznaczyć kąt, jaki ona tworzy z podstawą ostrosłupa. Czyli całkowity standard. To samo, co robimy cały czas. Oświetlamy sobie ten nasz ostrosłup od góry i patrzymy, gdzie cień rzuci punkt należący do naszej wysokości. Cień poleci tutaj po wysokości całego ostrosłupa i trafi w to miejsce. Cień tego punktu, który należy do naszej wysokości, czyli drugiego końca naszej wysokości, należy już do płaszczyzny, czyli jego cień się pokryje z nim samym, zatem cień tej wysokości na płaszczyźnie podstawy będzie leżał w tym miejscu. Zatem kąt, szukany kąt w tym przykładzie to jest o ten kąt pomiędzy tymi dwoma odcinkami. Popatrzmy teraz dalej na kolejne przykłady.
Mamy tutaj taką sytuację. Kąt między ścianą boczną a podstawą ostrosłupa. Ten przypadek chyba jest najtrudniejszy, ponieważ musimy tutaj wyznaczyć kąt pomiędzy dwiema płaszczyznami. Jedną płaszczyznę wyznacza ściana boczna ostrosłupa, ustalmy, że to będzie ta ściana boczna, a drugą płaszczyznę wyznacza podstawa ostrosłupa. Żeby narysować kąt, zaznaczyć kąt pomiędzy dwiema płaszczyznami, to trzeba koniecznie na początku narysować na jednej płaszczyźnie prostą, prostopadłą do krawędzi styku dwóch płaszczyzn, czyli w tym przypadku to będzie na przykład wysokość ściany bocznej. O, tutaj mamy prostą, która jest prostopadła do krawędzi. Oj, ten kąt prosty coś mi się kiepsko zaznaczył. W każdym razie ta prosta ma być prostopadła do krawędzi styku. I teraz, gdy już mamy taką prostą leżącą w jednej płaszczyźnie, to wystarczy, że rzucimy jej cień na drugą płaszczyznę, no i kąt pomiędzy cieniem a tą prostą to będzie nasz szukany kąt. Cień tej prostej no to jest zupełny standard, oczywiście oświetlamy nasz ostrosłup od góry, cień tego punktu trafia w to miejsce, ten punkt już mamy, czyli rysujemy nasz cień, no i szukany kąt to jest o ten kącik w tym miejscu. Następnie kąt między ścianą boczną ostrosłupa a podstawą ostrosłupa. Ta sama sytuacja co tutaj, tylko w innym ostrosłupie. Tak samo musimy tutaj, pomimo że mamy ostrosłup prawdopodobnie prawidłowy trójkątny, czyli w podstawie mamy tutaj trójkąt równoboczny, musimy sobie narysować wysokość ściany bocznej. No i gdy już mamy wysokość ściany bocznej, to rzucamy jej cień na płaszczyznę, oczywiście oświetlamy od góry i cień tego punktu trafia w to miejsce, ten punkt, cień tego punktu trafia w ten sam punkt, czyli cieniem całej wysokości ściany bocznej będzie ten odcinek, zatem kąt pomiędzy tymi dwiema płaszczyznami, pomiędzy ścianą boczną a płaszczyzną podstawy, to będzie kąt pomiędzy tymi dwiema prostymi. Popatrzmy teraz na kolejny przykład. Kąt między dwiema krawędziami bocznymi ostrosłupa. No ten przypadek jest wyjątkowo łatwy, nie pasuje do tych poprzednich, które robiliśmy przed chwilą, a mianowicie to jest kąt pomiędzy dwoma odcinkami, dwie krawędzie. No to wybieramy sobie dwie dowolne krawędzie, na przykład ta krawędź i ta krawędź, no i kąt pomiędzy krawędziami będzie leżał w tym miejscu. Dokładnie tak samo jak sobie to pokazywaliśmy na samym początku tego nagrania. Lećmy dalej. Mamy następnie dwa takie przykłady. Kąt między wysokością ostrosłupa a krawędzią boczną. Tutaj mamy wysokość ostrosłupa, tutaj na przykład mamy krawędź boczną, znowu kąt pomiędzy dwoma odcinkami, zaznaczamy od razu, bez rzucania jakichkolwiek cieni, mamy taki kąt dany od ręki. Kąt między wysokością ostrosłupa a ścianą boczną. Wysokość ostrosłupa mamy podaną w tym miejscu, także ustalmy sobie jeszcze jakąś ścianę boczną, na przykład to może być ta ściana boczna. No i w tym przypadku musimy zaznaczyć kąt pomiędzy prostą a płaszczyzną, w związku z tym będziemy musieli rzucić cień tej wysokości na tą płaszczyznę. Żeby rzucić ten cień, to powinniśmy nasz ostrosłup oświetlić jakoś tak, pod kątem prostym do tej płaszczyzny.
No ten punkt, który należy do naszej wysokości, oczywiście trafi w ten sam punkt płaszczyzny, czyli tutaj. No i jeszcze dobrze byłoby ustalić, gdzie padnie cień tego punktu drugiego końca naszej wysokości. Tutaj sprawa nie jest taka do końca oczywista, ale powiem tak, ta wysokość, cień tej wysokości trafi na wysokość ściany bocznej. Jeżeli byśmy chcieli rzucić cień konkretnie tego punktu na tą ścianę boczną, no to on musi trafić pod kątem prostym do tej ściany bocznej, czyli na przykład jakoś tak, pewnie gdzieś tutaj by padł cień tego punktu wysokości. No na przykład cień tego punktu wysokości trafiłby, o, gdzieś tutaj, pod kątem prostym na całą tą płaszczyznę, która leży, która zawiera ścianę boczną naszego ostrosłupa. Zatem kąt pomiędzy wysokością ostrosłupa a ścianą boczną ostrosłupa to będzie kąt pomiędzy dwiema wysokościami. Pomiędzy wysokością ostrosłupa a wysokością ściany bocznej, czyli to będzie ten kąt o tutaj w tym miejscu. No i jeszcze popatrzmy na ostatnie trzy przykłady. Mamy tutaj kolejno tak. Kąt między krawędzią boczną a podstawą ostrosłupa. Krawędź boczna. Wybieramy sobie jakąś krawędź boczną. To może być na przykład ta krawędź boczna. No i podstawa ostrosłupa. Standard, płaszczyzna prosta. Rzucamy cień tej prostej, tej krawędzi bocznej na płaszczyznę podstawy. Cień tego punktu leci po wysokości, trafia tutaj. Ten punkt jest wspólny zarówno dla krawędzi bocznej, jak i dla płaszczyzny podstawy. Zatem cieniem tej krawędzi będzie odcinek łączący te dwa punkty, o, czyli ten odcinek tutaj. Zatem szukany kąt to będzie o, ten kąt w tym miejscu. Dalej, kąt między wysokością a ścianą boczną ostrosłupa. Tutaj mamy wysokość ostrosłupa, a ścianę boczną sobie weźmy na przykład może znowu tą po prawej stronie, o, tą ścianę boczną tutaj. No i jaki będzie kąt pomiędzy tą ścianą a wysokością? Podobnie jak w przypadku, który robiliśmy przed chwilą, będzie to kąt pomiędzy dwiema wysokościami. Pomiędzy wysokością całego ostrosłupa a wysokością tej ściany bocznej. O, tutaj mamy kąt prosty. No i ten szukany kąt, o, to jest ten kąt. To podobnie wynika z takiego rozumowania, że cieniem tej wysokości przy takim rzucie prostopadłym, przy oświetleniu prostopadłym na tą ścianę boczną będzie właśnie wysokość ściany bocznej. No i ostatni przykład. Przykład, mógłbym powiedzieć z gwiazdką, który raczej nie powinien się pojawić na poziomie podstawowym, ewentualnie na rozszerzonym, a mianowicie kąt między dwiema sąsiednimi ścianami bocznymi. Żeby wyznaczyć kąt pomiędzy dwiema sąsiednimi ścianami bocznymi, to na początku musimy ustalić wspólną krawędź takich dwóch ścian bocznych. Powiedzmy, że weźmiemy tą ścianę przednią oraz tą ścianę boczną. Wspólną krawędzią jest oczywiście ta krawędź, zatem będziemy musieli na początku, na tej jednej ścianie bocznej, narysować prostą, prostopadłą do krawędzi. No, może ona wyglądać na przykład w jakiś taki sposób. Tu musi trafiać pod kątem prostym do tej całej krawędzi. Oczywiście ten czerwony odcinek, który narysowałem, leży w tej frontalnej ścianie bocznej ostrosłupa. I teraz tak samo musimy narysować odcinek prostopadły w tej ścianie bocznej, trafiający w ten sam punkt. Jeżeli w podstawie mamy kwadrat, to nie ma problemu. To ten odcinek będzie wychodził z tego punktu i trafi w ten sam punkt. Natomiast jeżeli w podstawie nie mielibyśmy czworokąta foremnego, no to ten odcinek może nawet wyglądać wtedy jakoś w taki sposób. O, tutaj tak, żebym zaznaczył kąt prosty. No i wówczas kąt pomiędzy tymi dwoma odcinkami to będzie kąt pomiędzy ścianami bocznymi naszego ostrosłupa. Jednak w praktyce zazwyczaj są w podstawie kwadraty, zatem ten drugi odcinek by wychodził z tego punktu. O, i kąt pomiędzy ścianami bocznymi byłby w tym miejscu. To jest taki najtrudniejszy przypadek, on się raczej nie powinien pojawić i się raczej nie zdarza, także możecie sobie nim głowy nie zawracać. Te wszystkie poprzednie przypadki, które sobie omówiliśmy, w 100% wyczerpują wszystkie możliwości, jakie się mogą pojawić na maturze. Także to byłoby w tym filmiku na tyle. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.